Pięćdziesięciolecie Famy. Ja nazywam się Artur Rawicz. Gościmy no, w domach, bo oglądacie to przez internet, Henryka Sawkę. Dobry wieczór, dzień dobry i cześć.
Z tym, że nie w domu, tylko, tylko w galerii.
No my w galerii, ale oni są w domu, ci po drugiej stronie kabla. osiemdziesiąty czwarty rok. To ty miałeś wtedy dwadzieścia sześć lat? Tak. Czy dobrze?
Dobrze, dobrze.
Bingo. Pamiętasz coś z tego?
No oczywiście.
Tak.
E, co prawda mieszkałem na polu namiotowym rok wcześniej i mam prawo nie pamiętać, ale pamiętam. Pamiętam, że przyjechałem jednak w osiemdziesiątym trzecim roku.
To był ten pierwszy.
Tak, to był ten pierwszy taki właściwie prarok, to był taki wstęp, ponieważ ja przyjechałem na warsztaty piosenkarskie, które miał prowadzić Zbigniew Książek. No i okazało się, że tego Zbigniewa nigdzie nie było. Ja potem po latach taki komiks napisałem, taki właściwie zrobiłem taki komiks, gdzie ja yy, długopisem narysowany idę po, po, po plaży i mówię, przyjechałem na warsztaty yy, piosenkarskie, szukałem Zbigniewa Książka na polu namiotowym, szukałem go na plaży, szukałem go w M D K-u, szukałem go w Muszli, szukałem go w amfiteatrze. Nigdzie go nie było. Wkurzyłem się i zacząłem rysować.
A, to jest taka jak gdyby historia.
Tak, tak, tak. Puenta jest, znaczy, to jest taka puenta, ale to jest wszystko prawda, ponieważ ja nie mogąc brać udziału w piosenkarskich warsztatach, to poszedłem do Biuletynu Famowskiego. Tam Danka Bieżańska i grupa Z I T D urzędowała, no i zacząłem tam do tego biuletynu rysować, na co są dowody, bo mam ten biuletyn w domu.
Mhm.
No i tam też spotkałem Andrzeja Mleczkę po raz pierwszy w życiu, byłem na jego wystawie, chyba pokazałem mu nawet swoje rysunki i tak dalej, i tak dalej. No i tak zaczęła się moja y, famowska y, kariera od tego, że w następnym roku, osiemdziesiątym czwartym, o którym wspomniałeś, przyjechałem na Famy już z wystawą w kawiarni Muszelka, gdzie poeci się prezentowali, właśnie Piotr Bałtroczyk i inni.
Aha.
I mieliśmy na deptaku taką galerię Osaka. To była galeria na kółkach, myśmy ją sami takie mm, plansze zrobili, składane na noc i tam się prezentował Osiński, Kazana i Sawka, czyli Osaka.
Mhm.
I myśmy tam sobie z tego właściwie żyli, bo y, kolega Słoś rysował porno zwierzątka, znaki zodiaku, takie śmieszne, wszystkie były porno, ludzie to kupowali, a potem Na deptaku występowaliśmy, śpiewając piosenki i ludzie nam wrzucali do kapelusza. No i po czterysta wpadało, także to było dużo pieniędzy wtedy. Zresztą podobnie jak teraz.
No ale pół litra ile wtedy kosztowało?
Pół litra?
No.
No pół litra, wódka wtedy była droższa, gdzieś koło stówy chyba.
No to przyzwoicie.
No to na, na, na cztery flaszki zarobić?
Na głowę?
Na głowę.
I to przez dwa tygodnie, codziennie.
Więcej, to było prawie miesiąc.
To wtedy były dłuższe, nie?
Tak, wtedy były duże, wypasione famy.
Da się je porównać z dzisiejszymi famami? Te tamte? Te tamte?
Yy, no chyba nie, to tak samo jak tamtych nie da się porównać z famami z lat siedemdziesiątych i sześćdziesiątych.
Mhm.
To każda epoka ma jakieś tam swoje yy, konteksty. Ja na przykład czułem po tych famach, jak się zmieniał ustrój, jak się liberalizował. To, co było w osiemdziesiątym czwartym jeszcze nie do publikacji, w piątym już bardziej, w szóstym jeszcze bardziej, w siódmym już w ogóle, a potem to już w ogóle można było wszystko. Na famie byli cenzorzy. Na szczęście, jeśli chodzi o mnie, to no, ingerencji nie było zbyt dużo, a jeśli było, to pan cenzor sobie wziął to do domu.
A, no to tak wyglądało. To proste.
Także, że, że przynajmniej się nie zmarnowało.
No to
Pamiętam, miałem taki, taki, taki właśnie rysunek pod tytułem, to, to był taki sierp i młot połączone y, śrubeczką i, i to było niezbędnik. I pamiętam, że niezbędnik y, na wystawę nie trafił, ale trafił do y, kolekcji pana Janka.
do cenzora. Rozumiem, ale to może warto wytłumaczyć, bo dzisiaj nie wszyscy podróżują, nie każdy był na biwaku, miał tą menażkę i ten niezbędnik to była taka razem ze sobą, trochę taki patent jak z Barei, nie? Razem ze sobą przymocowana łyżka i widelczyk.
To raczej nie, nie, to, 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 to nie z Barei, to jest, y, to jest taki, to jest taka, y, taki przyrząd wojskowy.
To, to o taki niezbędnik chodziło? Jak z Barei.
Jak z Barei, tak.
Jak z Barei, tak, tak, tak. To jest y, istotna rzecz. A klub festiwalowy działał y, na zapleczu, że tak powiem, amfiteatru?
Klub działał w Osirze chyba. Zresztą to się, to, to się stopniowo zmieniało. Potem był na zapleczu amfiteatru. To było bardzo różnie, bo to ewoluowało oczywiście. No i klub w latach siedemdziesiątych, przepraszam, w osiemdziesiątych to, to, to pamiętam, że były ciągle problemy z alkoholem, bo wódkę trzeba było kupować gdzieś na lewo, na tak zwanej melinie.
Mhm.
Natomiast piwo to się piło tam, gdzie rzucili. To nie było tak jak teraz, że po prostu tych towarów jest nadmiar. Wtedy po prostu y, trzeba było mieć czuja, dobry węch i wiedzieć, gdzie rzucili piwo.
Mhm. Ja pamiętam, bo mieszkałem w, w, w tych latach w Świnoujściu, pamiętam, że e, wtedy, kiedy odbywała się fama, e, to e, urzędnicy, chyba takich możemy nazwać, w każdym razie działacze na szczeblu miejskim, zawsze w gazetach tych lokalnych pojawiały się takie komunikaty, że w tym roku to już na pewno nie będzie problemu z zaopatrzeniem No, podczas famy wiemy doskonale, że tam na jednego mieszkańca przypada tam czterech turystów i jeden famowicz, w związku z tym wtedy tam było chyba z pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, to oni sobie na trzysta tysięcy jesteśmy zabezpieczeni.
Mhm.
No i tak potem były takie żarty, w zasadzie nie wiadomo, co, co się z tym zabezpieczeniem stało, czy ono w ogóle do promu dojechało, czy nie, bo jak gdyby co roku było dokładnie tak samo, czyli nie było gdzie kupić browara, albo trzeba było za nim latać, gorzała, no ten, no pole namiotowe tam jak gdyby zawsze było i wszystko, nie, nie, nie wiem skąd, prawdopodobnie było to przywożone i przynoszone w namiotach.
Mhm. Mhm. Tak.
No bo jak?
No, czarny rynek.
Czarny rynek. A y, y, sekcje mieszkały ze sobą razem? Grupowały się gdzieś tam na...
Myśmy mieszkali różnie, to znaczy tak, część osób mieszkała w jednym Wisusie lub w drugim, a reszta mieszkała na kwaterach prywatnych. I ja wtedy właśnie doszedłem do wniosku, że lepiej, naj, najgorszy akademik jest lepszy niż najlepsza stacja. Mieszkanie na stacji no, powodowało to, że, że trzeba było tam o, o którejś wracać, dotrzeć tam, doczołgać się, być dowiezionym.
Mhm.
Natomiast w Wisusie no właściwie można było z niego nie wychodzić. Ja mieszkałem w pokoju sześcioosobowym z Bałtroczykiem, Satanowskim, Fedakiem i, i już nie pamiętam z kim, chyba z Kurdzielem. W każdym razie tam pokój był sześcioosobowy, a waletów było siedemnastu.
Jak na kolonii.
Także tak, także to, to było bardzo sympatyczne i y, życie towarzyskie kwitło. I jak teraz patrzę w, w, w tamte lata, co minęły, to stwierdzam, że tak naprawdę to tak zwany dobrobyt to, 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 to nie jest istotny. Ważne jest zdrowie i dobre towarzystwo. No i oczywiście wspomagacze.
Mhm. No ale to jak gdyby przy dobrym towarzystwie, to za, za tym, to jak za kometą ten ogon się ciągnie, to, to idą inne rzeczy.
Tak.
Powiem Ci, miałem okazję rozmawiać kilka dni temu z laureatką Famy z zeszłego roku, ostatniej tej czterdziestej dziewiątej, z dziewczyną, z Magdą, pani Las, ona pod taką, pod takim pseudonimem występuje i ona opowiadając o Famie, bo zapytałem się o te wrażenia, osoba, która prawdopodobnie w osiemdziesiątym czwartym mogła się rodzić, opisała Famę jako kolonię dla artystów.
No po części tak, bo to przede wszystkim było wielkie wydarzenie towarzyskie, które polegało na tym, że ludzie się ze sobą spotykali. A jeżeli się ludzie spotykają ze sobą, są siebie ciekawi i mają coś do zaoferowania, to za, zawsze coś z tego wyniknie.
Mhm.
I ja na przykład y, wszystkie takie naj, najważniejsze przyjaźnie życiowe, no to, no to są z Famy. Wszystkie moje, wszyscy moi koledzy z Famy, którzy coś tam robili, czegoś tam dokonali, do, czy byli w jury, czy w Radzie Artystycznej. Zresztą ktoś tam nie był, Materna, Tłuczkiewicz, Grzesio Ciechowski, no, no to mm, mógłbym wymieniać nazwiska, które pewnie młodzieży już nic, nic, nic nie mówią. W każdym razie myśmy się tam spotykali Co roku. To trwało około miesiąca i to potem procentowało, bo każdy wychodził z jakimiś doświadczeniami i potem w ciągu roku też się spotykaliśmy, mhm. ale już w innych miejscach, w innych miastach i przy innych imprezach. Ale fama była takim właśnie ta, takim jakby urlopem wypoczynkowym, ale twórczym.
O, ale t-, t-, ten wyróżnik twórczy, taki, ten twórczy wyróżnik, e, to jest, mm, zdaje się, t-, taka historia, która się nigdzie indziej nie powtarzała. E, nie było takich f-, festiwali. E, te, te inne festiwale były nastawione na prezentację, a tu na rozwój, nie?
Tak, tak. Tak, tutaj y, y, bardzo dużo rzeczy tworzyło się na miejscu. I było coś takiego, ja za, y, po sobie za, zauważyłem, że y, nie można zrobić y, famy czy, czy czegoś innego, typu jakiś wyjazd, y, y, nawet jakaś delegacja firmowa w mieście, tylko to musi być, wszyscy muszą być wyjechani. Jeżeli są wszyscy wyjechani, są skazani na siebie i się wtedy kontaktują.
Mhm.
Nie mogą wrócić do domu, są ze sobą cały czas. I pamiętam, że jeszcze jak byłem młodym człowiekiem bezdzietnym i przyjeżdżali na famę niektórzy już z dziećmi, to myśmy ci bezdzietni mówili: zaraz, zaraz, po co z żonami i z dziećmi? To wtedy jesteś yy, bezwartościowy, bo, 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 bo ty się zajmujesz rodziną i nic nie robisz dla famy. Absolutnie nie. Dopiero póki, do, kiedy ja już miałem dziecko, yy, no to yy, zmieniłem poglądy, bo też zacząłem przyjeżdżać z dziećmi i potem moje dzieci przez lata yy, przyjeżdżały na famę i zresztą tak się na tej famie wychowały.
Okej.
Yy, także punkt widzenia zamienia się.
No tak. To są te transfery między klubami, tak?
Tak, oczywiście.
Z jednego klubu do, do drugiego. A gdybyśmy dzisiaj spróbowali opowiedzieć, e, tym po drugiej stronie kabla. Jesteście tam jeszcze? Tak, fajnie.
O, jeszcze paru jest.
Jeszcze tak. E, gdybyśmy spróbowali, e, taki mały instruktaż, e, co, jak się przygotować do famy? No wiadomo, zostawiamy w zależności od, od przynależności, że tak powiem, klubowej, albo zostawiamy żonę i dzieci w domu, czy tam męża i dzieci w domu, albo nie.
Mhm.
I co dalej?
To znaczy, jeszcze wracając do, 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 do tych żon i dzieci. Jak już zacząłem przyjeżdżać na famy, to z, z dorobkiem, to wtedy byłem już jurorem. To można mnie usprawiedliwić.
A, no tak, tak.
Natomiast jeżeli ktoś jedzie, żeby kogoś poznać, to najlepiej, jeśli jedzie jako singiel. Nawet nie z dziewczyną. To nie ma sensu.
Okej.
Po prostu trzeba jechać w pojedynkę i wtedy człowiek jest bardziej dostępny i bardziej mobilny.
Okej. E, coś jeszcze musimy zabrać? Tak naprawdę?
No, gotówkę i jakieś plany artystyczne, bo, bo, bo improwizacja jest dobra, kiedy jest przygotowana.
Mhm.
Czyli z czymś, z czymś już trzeba rozpoczętym pojechać, trzeba wiedzieć, czego się chce. Potem może nic z tego nie wyjść, może pojawić się coś, coś nowego, ale jakiś plan trzeba mieć.
No może zapytam się o to, o, o, czym człowiek się najmniej chwali. Te, które odniosły jakąś taką najpiękniejszą klęskę z twoich planów, są takie? Coś założyłeś sobie, że to będzie na famie, zrobię to, to będzie taki strzał, że hej.
Czy wszystko mi raczej wychodziło, bo, bo wystawa jest rzeczą, yy, jest pewnym samograjem. Yy, wtedy za komuny to było tak, że, że co by się nie zrobiło na komunę, yy, to wszystko było atrakcyjne i wszystko się sprzedawało i było się bohaterem.
Fajne.
Jak, jak się zrobiło jakiś dowcip typu dwóch milicjantów stoi z pałami i czyta księgę Guinnessa, Księga rekordów Guinnessa, jeden mówi do drugiego bijemy, no to się było bohaterem. Więc wszyscy stawiali. Natomiast y, rysunek satyryczny wtedy był naprawdę jakąś bronią, jakąś taką walką z systemem. Y, To była bardzo atrakcyjna y, forma twórczości. Pamiętam, że moimi, y, otwarcie moich wystaw y, Famy inaugurowano.
Mhm.
Natomiast pamiętam, że kiedyś był taki pomysł, żeby Rada Artystyczna zrobiła koncert finałowy. Czyli siedem osób zrobiło koncert finałowy.
Mhm.
No to wtedy była klęska, bo nie da się siedem osób dyrygować koncertem. To przy, przywódca, dyrygent musi być jeden.
Okej. No to tak jak z kierowcą w autobusie.
Tak.
Trochę, trochę tak jest.
Tak. I to była wtedy taka piękna katastrofa.
Okej, a który to był rok? To by...
osiemdziesiąty siódmy albo ósmy.
Okej, to by dociekliwi może podrążą, co tam się <laughs> wydarzyło.
Właśnie a, a, a propos, a, a propos y, takich wydarzeń, y, ja pamiętam y, po raz pierwszy chyba na, właśnie na Famie widziałem taki znakomity koncert Dudka, który występował i jako bluesman, i jako, i, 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 i jako rockowiec, i jako y, Shakin' Dudy. I to była świetna scenografia, y, świetne wykonanie. Tam w ogóle byli bardzo dobrzy muzycy y, i, to, i, i koncerty były na bardzo wysokim poziomie, również scenograficznym. Ja teraz widzę, widzę wielu, wielu reżyserów, nawet teatralnych, chociażby Waldemar Śmigasiewicz i, i tak dalej, którzy, którzy po prostu tam zaczynali, czy też trenowali.
Mhm.
Yy, więc yy, Artystycznie to było na bardzo wysokim poziomie, tym bardziej, że na te rzeczy były pieniądze.
Ale faktycznie coś jest. Ja, jak sobie przypominam te koncerty amfiteatrowe, zresztą i w muszli koncertowej przy promenadzie też, ale z, jakoś tak, zwłaszcza te w amfiteatrze, to one były takie mniejsze, ale to wszystko, co było w amfiteatrze, to faktycznie no, na, na, na miarę możliwości w zasadzie dostępności materiałów, bo to o, o to chodziło, bo nie chcę, żeby ktoś źle zrozumiał słowo bizantyjskie, bo te scenografie faktycznie były bizantyjskie, czy to jakieś sieci się wylewały tam prawie do, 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 do pierwszych ławek, to faktycznie wtedy robiło wrażenie.
No w muszli to takie... Mhm. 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 Tak. Mhm. Poza tym przyjeżdżało też sporo y, artystów ze szkół teatralnych, którzy na przykład robili koncert piosenek y, Kaczmarskiego, koncert piosenek Osieckiej i tak dalej, więc oni też y, sporo korzystali, bo jednak szkoła teatralna, a y, taki festiwal studencki to są troszkę inne rzeczy. Tak podobnie zresztą jak wielu artystów przyjeżdżało na warsztaty Laskowika i to im to ich bardzo wzbogacało i to im zostało do dziś i to widać na przykład Zamachowski, Biedrzyńska, Pazura i tak dalej. No, pewnych rzeczy się w szkole nie nauczy. W szkole się można nauczyć pewnej klasyki, ale jakiejś improwizacji i podejścia takiej jakby pracy z widzem, to, no to tylko u kabareciarzy.
Mm, czyli y, tę dziewczynę, która rok temu wygrała famę i mówiła o koloniach artystycznych, w zasadzie moglibyśmy lekko poprawić i powiedzieć, że to jest no, albo zgrupowanie kondycyjne, albo poligon.
Też, też, ta, tak, tak, tak. Oczywiście, to, to właściwie wszystko w jednym.
Okej. A czego możemy życzyć famie na kolejne pięćdziesiąt lat?
<laughs> No, chciałbym być na, na setce.
To każdemu tego życzę.
<laughs> Może przy obecnej technice to się uda zrobić. Ja myślę, że cieszę się, że, że, że fama istnieje, bo mam do tego sentyment i staram się tam wpadać nawet na, na parę dni. Właściwie wychowałem się. E, moja, moja taka kariera artystyczna, satyryczna zaczęła się od famy. No chciałbym powiedzieć, że to jest troszkę inna fama niż dawniej, ponieważ dawniej był, fama była czymś takim jak, jak, jak peweksy.
Aha.
Były peweksy, tam były takie towary zagraniczne, niedostępne, nie dla wszystkich. I fama, tak, kolor, i fama była też takim kolorowym ptakiem i, i, i tam wszyscy chcieli, y, chcieli być, bo, bo takich rzeczy było mało.
Kolorowe.
W tej chwili mamy peweksy wszędzie. Mamy galerie handlowe, mamy supermarkety i tak dalej. Mamy teraz festiwali od groma, mamy Woodstock chociażby. Po prostu fama już jest jedną z, z nielicznych imprez, ale, ale z sentymentem wracamy i, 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 i myślę, że jakąś tam swoją funkcję pełni i paru strażników pieczęci dalej się kręci na szczęście i myślę, że to, co dobre, Trzeba kontynuować póki się da i życzę jej, żeby te kolejne pięćdziesiąt lat trwała.
<laughs> Jest. No ja poza tymi pięćdziesięcioma latami kolejnymi albo i, i setką, to bardzo bym sobie i wszystkim też i, i Tobie życzył, aby fama nie zatraciła takiego, takiej funkcji akceleracji międzyludzkich, takich twórczych, międzygatunkowych nawet.
Absolutnie. I, i, i w ogóle to jest piękne, że ona jest w Świnoujściu. E, <laughs> dlatego, że to jest jednak wyspa, tam trzeba jeszcze dojechać. Niedługo będzie tunel, ale pamiętam śmieszną historię, że, że kiedyś działacze po, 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 powiedzieli, a, a, a może by famę przenieść na przykład, nie wiem, w jakieś inne miejsce, do Przemyśla, a Wojciech Baca-Hawryszuk, jedna z ważniejszych postaci famy, powiedział, no tak, to przenieśmy hejnał krakowski do Gdańska.
No właśnie.